Przyjechaliśmy na 2 dni do syna. Mieszka w takiej scenerii. <laughs> Fajny widok, tylko szkoda, że pogoda bardzo, bardzo nieatrakcyjna. Ale zawsze coś nowego. A w niedzielę tu będzie w Ravensburgu. Będzie Flohmarkt i pewno pojadę. No nie, Molisia? Pojedziesz? Molisia, Molinka. Halo, pojedziesz też? <laughs> Cześć. Pali! Ciasteczka, ciasteczka. Wchodzimy, moi mili, do centrum. Jeden z większych tych bazarów ciuchowych.
Idziemy od razu na męskie.
A gdzie są męskie? <laughs>
Chyba z tyłu. Z tyłu jest napisane Herren. Na samym końcu.
Mhm. Taka niespodzianka dla Was. Dla tych, co mówią, że w Niemczech wszyscy są bogaci. Popatrzę, później wam dam znać. Płaszcze skórzane. Fajny płaszcz męski. Firma Pantera. Bardzo ładny. Jakaś kurteczka. Też ze skóry fajna. Spójrzmy na to. To są od razu ceny. 25 euro. Spójrzcie, co się dzieje. Fajną sobie kurteczkę znalazłem. Te brązy mi się też podobają. 20 euro. Przymierzę ją, zobaczę. Co ty myślisz o tej?
25 kosztuje. Ładna.
Sprawdzę tą też.
I tak to widzicie jest. Jaki to jest ruch? Fajne mają rzeczy. Drogie, ale fajne. Fajne, tylko że za mała na mnie. Niestety. Jeszcze coś widzę. Też fajne, ale za mało. No, szkoda. Bardzo fajne. Słuchajcie, zakupy zrobione nieduże, ale są. Ja już stąd uciekam.
Du hast die richtige Größe hier.
Ja już stąd uciekam. O, pardon. No dobra, kochani, uciekam. Słuchajcie, już po festiwalu <laughs> odwiedziłem takie miejsce. Akurat natrafiliśmy przez przypadek. No co, no też zobaczycie, jak to jest, nie? Taka krótka wstawka. No to na razie tyle. Coś tam jeszcze oczywiście dogram, nie? Takie to miejsce.
Za 200 metrów przeprawa promowa.
No, jesteśmy w drodze do Konstancji. Teraz gdzie?
Trzeba się zastanowić.
Trzeba się zastanowić, dokładnie. Aha, już jedziemy chyba tutaj. No, muszę wyłączyć, bo zaraz będzie. Słuchajcie, muszę ogarnąć, bo nie wiem, czy tu się płaci, gdzie tu się płaci. Zaraz sprawdzimy. A, tu jest. Chyba podchodzi do każdego. Dobra. To idziemy. No, moi mili, oni podchodzą do każdego.
Mam usiąść?
Słuchajcie, sprawa ogarnięta. Już płyniemy.
Także luz. Podchodzą do każdego i kasują.
Ej, tam do toalety mogę iść?
No możesz iść. Możesz iść do toalety, tam jest u góry. No, bardzo fajnie. Podjechaliśmy, wiecie co? Momentalnie, momentalnie był już prom. Już na nas jakby czekał. Powiem szczerze, że w Konstancji jeszcze nie byłem, więc jest okazja. No dobra, taka krótka wrzutka. Zobaczymy. Może jeszcze coś tam dogram. Połączę to może z jakimś folmarkiem. Trzymajcie się. Zbliżamy się, słuchajcie, już do Konstancji. Starożytne miasto, jakieś starożytne, stare. No wygląda to ekstra. Także o, rodzinka w komplecie.
Ej, nam we trójkę, Sławek.
Zobaczcie, jakie piękne budynki. Tu jakaś pani pięknie śpiewa.
Și Doamne ajută-ne cu bine, care mă ajută și pe mine, mamă.
O, możemy.
Danke schön, alles Gute la Familie, vielen Dank.
Dank.
Doamne, să le dai noroc, mamă.
Pięknie śpiewa. Ładny głos.
Și Doamne, să le dai noroc la lumea asta de mă rog.
Zapatrzyłem pana. Tu są wystawcy różnych, no różnych, znaczy różni malarze i tacy, wiecie, ludzie, którzy się artystycznie zajmują różnymi fajnymi takimi. To fajne jest, naprawdę mi się podobają też. No. Ale jaka cena? <laughs> 279 euro.
No.
Tu żaglówce, widzicie, fajna. Też pięknie wygląda. Mhm. Oczywiście Gucci, nie Gucci.
Tata, wiesz, ile kosztuje ten obraz tego Charlie'ego Chaplina?
No, no.
80 tysięcy euro.
Co ty mówisz? No, aż to zobaczyć.
Takie są co cenę. Zobacz. Tu masz Charlie Chaplin. A tu masz cenę na ścianie.
No rzeczywiście. Spójrzcie, rzeczywiście. 81 tysięcy euro.
Lichtenberg.
Coś nieprawdopodobnego.
Namalował.
Ale jaja.
Sławek, mi się ten podoba.
Ale tańsze też są.
4000 euro. Ten, 4000 euro, ten, piękny.
4000 ten.
W moim stylu.
Ale też taki styl jakiś francuski.
Mhm.
Mhm, piękny.
Jakiś taki Roma.
No dobra, idziemy dalej.
Portugalia?
Ten jest fajny.
Ten właśnie, ten mi się podoba ten. 68 rok.
Tu mamy o z 68 roku, chyba nasz jakiś rodak.
Malowidła są wszędzie, wiecie? No, wejdę do środka, bo mnie wszyscy wołają. Kurczę. Zobaczcie, rower z wikliny. Bardzo piękny. Tu mamy jak od Quick NSU, ale jak odrestaurowany na wystawę. Ale pięknie to wygląda. Bardzo ładnie. I klamry przede wszystkim. Klamry. Panie, wystawka. Bierzemy. Bierzemy. Muzyczka brzmi, może mi nie za <laughs> prawa autorskie nie zabiorą, nie? Tu piękny kościół. Fajne uliczki wszędzie. Stare miasto, bardzo ładnie wygląda. Z jakiegoś dziwnego kamienia, nigdy takiego nie widziałem. Ładny kościółek. Zobaczcie, jakie drzwi.
Nie ma wody. Czy nie ma? Nie, tam. No.
Pięknie rzeźbione. Piękne to jest. Ale też tej pracy ktoś wykonał. Macie przepiękny obraz. Ołtarz. Zobaczcie. Jest w remoncie w tej chwili. Ale coś pięknego. Tu zaplecze. Zakrystia, mały ołtarz. Witraże. Ładnie, ładnie. Piękne kute bramy. Fajna robota.
A teraz komputer robi wszystko. Zobaczcie, jak to ślicznie wygląda. Te śliczne wrota, zobaczcie. Jaki zamek, jako zasuwa. Stary konfesjonał. No. No tak, kościółek zwiedzony. Zobaczymy jeszcze, co jest tam na mieście. Nie mamy zbyt dużo czasu. Niedługo będzie znowu śnieg z deszczem. No bo pogoda jest właściwie taka niepewna, ale miało już padać, już miał być śnieg, deszcz. Na szczęście jeszcze nie ma, więc chwilę jeszcze po prostu się nacieszymy widokami. O, z detektorami przychodzi. Te drzwi, które widzieliście wcześniej, wejście do komnaty, do katedry, do kościoła, wykonane są z drzewa orzechowego. Widzicie? Tam przedstawiane są wszystkie takie męczenne rzeczy, <laughs> męczeńskie rzeczy, czyli cała droga krzyżowa Pana Jezusa i tak dalej. Pięknie to jest wykonane. No widzieliście wcześniej. Słuchajcie, jestem w domu, w którym są antyki z Anglii, wszystko angielskie. Tak. Mhm. Nawet można to kupić, ale zobaczcie. Nie, czekajcie, srebro z 1930 roku. No można kupić 160 euro takie srebrne widelec i nóż. To też z 30 roku. Srebrny koszyczek, 30 rok, ale nie ma ceny. Chyba że jest z drugiej strony. No jest, 165 euro. <clears throat> Przepiękne skrzynie. Wyglądają, jakby dopiero teraz były robione.
Yeah. No, no, it needs repairing.
Ale też piękne, spójrzcie.
Mm-hmm.
Teraz sprawdzę, ile to kosztuje. Żeby zobaczyć. 2450 euro. 1838. One są normalnie jak nówki.
No, that one's working. Yeah.
Gdzie to się zachowało, takie rzeczy?
It goes more than 7 days or 8 days as well. I think it goes 12 days in actual fact.
Piękna karafka kryształowa.
I think it's 1,000.
Mamy porcelanę.
Angielską. Widzicie? Są ceny nawet. 15, ale jakie to śliczne jest. Jakie to jest śliczne, mówię wam szczerze. Spójrzcie, są ceny. Ale pięknie malowanie. Kurczę. Naprawdę ładne.
Ah, no, we don't have any. No.
Z 1910 lornetka. Tu nawet kubki, zobaczcie. Ale jak ładnie zdobione. Nie chcę brać w rękę, bo wiecie, o co chodzi. To jest antykwariat taki. Tu też skrzynie. Tu macie srebra. Takie coś, 315 euro. Lupę, 95 euro, ale lupę to mi by się przydała, nie? No ale gdzie takiej używać? Przecież to jest grzech. Tylko na wystawę. <clears throat> Stolik 35 euro. 195 euro. 365 euro. Jeny, kochany, cała srebrna. No, już czuję wagę pod palcem. Taka filiżaneczka. Spójrzcie, kosztuje 40 euro. Nawet nie ma sygnatury, ale wiadomo, że coś to jest, jeśli jest tak drogie. Ale to jest Deutsch, to jest niemiecka. Rodzina królewska. Jakaś piękna waga. Śliczna waga. Taka maluśka. Apteczna jakaś. Tu jakiś zegar ładny. Widać cały mechanizm.
No. Te lampy kiedyś, taką lampę kiedyś miałem na Hasioku. Niestety. A kosztuje 380 euro. 328, przepraszam. Nie wziąłem, tak się znałem wtedy jeszcze. Stare zdjęcia w oprawach. Książki historyczne, historia muzyki. Piękne.
Sehr schöne Laden haben Sie.
Danke. Ja, es macht auch Spaß.
Sehr schön. Ja. Emotional, ja, auch.
Ja, genau. Das ist schön, ja, richtig.
Ja.
Ja, doch.
Ja.
<laughs>
Das ist echt
To są poziomice, zobaczcie. Są poziomice.
unglaublich, dass von diesen alten Jahren waren so schöne Möbel, so schöne
Stare poziomice z mosiądzu. <laughs> Ale jaja.
So, das stimmt.
andere, ja, Zubehör oder ja, Bücher, mein Gott, das ist Wahnsinn.
Ja, das stimmt. Ja, genau. Es stimmt, ja.
Ja, das ist unglaublich.
Das ist wirklich wahr. Ja, doch.
Ja.
Ja.
Damals waren keine Computer, keine Fabrik, ja, Fabriken, so schöne Maschinen, nein, nur mit Händen, Hände machen.
Nein, genau. Genau. Ja, nein, alles mit der Hand, ja.
No dobrze.
Das war das.
Ja, das ist Wahnsinn.
Wychodzimy.
Darum ist es so schön.
Można by tu było siedzieć i siedzieć.
Ja, sehr, sehr.
Pokażę wam jeszcze nożyce.
Ja.
Zobaczcie. Mosiężne.
Mein Gott, ja.
Spójrzcie. 395 euro.
Ja, sie fasziniert auch, oder? Das ist Ihre Laden.
Ale też piękne, duże nożyce.
Ja. Schon seit vielen Jahren mache ich das.
Okay, ja.
Und man findet nie das Gleiche.
Niespotykane.
Oder es ist immer ein bisschen anders.
Ah, immer andere. Es getauscht.
Und das ist schön.
Es ist etwas getauscht.
Ja, das ist schön.
Getauscht. Ah, das ist schön, ja.
Ja, doch.
Die Bücher sind auch Originale, oder? Die Bücher.
Ja, aber die verkaufe ich nicht, die möchte ich
Ja,
I tu
einfach haben.
das weiß ich.
następna waga taka mała.
Ja, ja.
Spójrzcie. Wszystko jest oryginał, pani mówi. Wszystko jest z tamtych lat. Nic nie jest renowacji.
Mein Gott, oder?
Nie przechodziło renowacji. Wszystko jest w oryginale. 125 euro wiertarka.
Alle, alle neue.
Mhm.
Ware
No dobrze, kochani, to tyle. Uciekam, bo na prom się spóźnimy. <laughs> Nie mieliśmy dużo czasu, ale zawsze.
Potrzebujesz, założyć się, że
Piękna kamienica, zobaczcie.
potrzebujesz do toalety, jak będzie, nie?
No.
O!
Norbert?
A, to jest Möbelhaus.
No tak. Piękna kamienica, podoba mi się jakiś specjalny kamień, jakiś to jest takie budowane z jakichś takich nierównych klocków. <laughs> Ale śliczna. Bardzo mi się podoba. Graf Zeppelin.
Piękne drzewa. Zobaczcie, jesteśmy w sumie na granicy niemiecko-szwajcarskiej. Tu jest granica niemiecko-szwajcarska.
Ale te kaczki są piękne są.
<laughs> I chcemy tam zobaczyć tą wieżę Gargamela, tam co tam z daleka widać. Pójdziemy tam zobaczyć i się zwijamy, bo zaczyna już kropić, zaraz będzie śnieg. Z daleka widzicie flagi. Szwajcarska, niemiecka, austriacka. To są wszystkie flagi, które graniczą, państwo, które graniczą z tym ogromnym jeziorem. Tak w sumie to jezioro jest granicą. A tu się obraca ta pani. U góry widzicie? Patrzcie, się obraca skubana. Na wszystkie strony świata. Tu latem na pewno jest pięknie, my teraz jesteśmy, to jest bardzo zimno, no. O kurczę. Patrzyłem w kamerę, bym spadł. Na wieżę Gargamela bym musiał iść od tamtej strony. Od szwajcarskiej. A tu się jakaś bogini obraca.
ای از اونجا بچه من میشه؟
Tu bardzo dużo przyciąga ten postument ludzi innego koloru. Także nie wiem, to jakieś buddystyczne, coś związane z Indiami. Nie wiem. Ale też wielkie. No dobra. To tyle, słuchajcie. Relacji. Może jeszcze w drodze powrotnej coś nagram. Ale ogólnie piękne jest to miejsce. Naprawdę piękne. Pas snuty ma założony, skubana. A to skąd ta dziesiątka? Tu macie jeszcze rzut, jak to wygląda wszystko. Szwajcarska strona. Szczyty opisane. Jak duże jest to jezioro.
No dobra. Się stare budownictwo z drewna wszystko. To jest restauracja nad samym jeziorem. No. Drzewa ubrane w panterkę. <laughs> Wiecie co, jak byłem we Francji, to takich drzew właśnie było bardzo dużo. One wyglądają jak moro. Jak moro. Też było fajnie. Zawsze się dziwiłem, co to za nagie drzewa. Plameczki. Fajne. Tu macie, widzicie, całą makietę z góry. No tak, to byliśmy rzeczywiście. No ale jeszcze do obejścia to jest masa. Spójrzcie, teraz jesteśmy tutaj. W tym miejscu. Makieta zrobiona z brązu. Z brązu lub z mosiądzu. No, jakby zawinął, to chyba już <laughs> miał. Tak się kończy pobyt w Ravensburgu. Zobaczcie, dobrze, że wczoraj byliśmy w Konstancji, bo no, tak to wygląda. Także trzymajcie się, miłego oglądania. Zobaczcie, taka ciekawostka. Kiedyś te tereny należały do Francji. I tutaj, przy samym domu, jest właściciel tego budynku, który teraz był, oczywiście jest, jak wam powiedzieć, remontowany. Tu jeszcze są pozostałości, trochę gruzu. No, ale tutaj jest jego prawdopodobnie grób. I on tu leży. Jakiś, kto to jest? Familie Ibele, coś takiego. No, taka ciekawostka. Słuchajcie, no, <laughs> taka krótka relacja. Jedziemy już do domu. I co? Wczoraj, zobaczcie, tutaj było ognisko. Syn, córka i żona sobie tutaj zrobiły takie fajne, w takiej fajnej scenerii. Fajny wieczór. Jeszcze było wczoraj w miarę ciepło. W miarę oczywiście. A ja niestety dwie lampki wina wypiłem i fuch, tak byłem już zmęczony. <laughs> No trudno, nie nagrałem wam tego. Słuchajcie, jak wam się podobało, subik, lubik, Ameryka, kto oglądał, to niech klika. Trzymajcie się do wtorku. We wtorek jadę rano. Prawdopodobnie jadę na ten hasiok, na dwa te recyklingi i jeden z widzów tam prawdopodobnie będzie. Super, będzie spotkanie. Trzymajcie się. Na razie miłej niedzieli, miłego poniedziałku. Nie wiem, kiedy film pójdzie. Heja.
A kociaczek też niezadowolony, że pada, co? No powiedz, że nie lubisz śniegu. Co, szykujemy się do powrotu, no nie? Popatrzysz troszkę. <laughs> Zobaczcie, jak biało już.